Proszę Państwa, powiem na temat fotela, bo akurat tutaj takie pytanie mam. Czym w ogóle jest zjawisko plazmy? Jest to pole elektrostatyczne, które powstaje przy uderzeniu pioruna i to pole tworzy, tworzone jest, jakby gromadzona jest ta energia ładunków w, w jądrze Ziemi i my praktycznie jak z kondensatora y, korzystamy y, z tego promieniowania y, y, praktycznie na okrągło cały czas, dlatego że to pole jest doładowywane uderzeniami piorunów na całym świecie. A jądro Ziemi jest jakby takim kondensatorem o stałym jakby polu i doładowuje nasze komórki ciała, dzięki czemu my możemy, mając pojemność komórki od tak siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu mikrowoltów, jesteśmy na okrągło zasilani polem tym elektrostatycznym, czy polem rezonansu. I żeby to zjawisko działało, po to y, y, są y, jakby uderzenia piorunów, które doładowują to pole ziemskie, ale my, będąc w zasięgu tego pola, tak jak pokazywałem tam przy cewce Tesli, yy, czerpiemy tą energię właśnie z pola jądra Ziemi, bo jądro jest magnetyczne i gromadzi to. I dzięki temu wszystkie organizmy na Ziemi mają dostęp do tego pola i mają jakby możliwość, tak jak kondensator, naładowany kondensator czy akumulator, mają tą energię do poruszania się, wykonywania czynności i tak dalej. Jeżeli takie pole byśmy odizolowali człowieka od takiego pola, to praktycznie nie ma możliwości, żeby on długo pożył. No to może być minuty, jego no, energia spadnie raptownie i po prostu przestanie organizm funkcjonować. I po to właśnie wymyślono to krzesło Lakhowskiego, żeby tą różnicę cały czas można w wypadku niedoboru no, doładowywać. Z, z polem też naszym, czy aurą, bo ją można zobaczyć, Na aparacie kilianowskim. I ktoś, kto siedzi na, taki, na takim krześle i doładowuje się, to z tego co ja wiem, osiąga nawet do jedenastu tysięcy jednostek Bovisa. To jest bardzo duże promieniowanie aury. No, przeciętny człowiek ma siedem, siedem i pół. I jeżeli ono spada poniżej dwóch i pół tysiąca jednostek Bovisa, to y, organizm zaczyna być niedoładowany i słabnie na tyle, to tak jakby to zwykłe światło, które mamy tutaj, y, zacząć wmontować mu opornik i światło się zrobi czerwone, nie jasne, tylko po prostu jego napięcie spadnie. A człowiek potrzebuje minimum te dwa i pół tysiąca jednostek do normalnego funkcjonowania. On już nie, normalnie nie funkcjonuje, ale jeszcze może funkcjonować. I takim rozwiązaniem też jest zaper, który robię, ten szczególnie w wersji bio, dlatego że sztucznie można doładowywać. To jest tak naprawdę urządzenie do zabijania drobnoustrojów, ale jest zarazem jakby prostownikiem ładującym pole, nasze, nasze pole Meissnera, czyli pole aury. I każde użycie takiego zapera naładowanego w ziemi, czy tam może być w piramidzie, podnosi nasze promieniowanie aury około siedemset jednostek Bovisa, to się tak nazywa. Przez co, jeżeli ktoś ma małe promieniowanie, to musi doładowywać to po prostu sztucznie, żeby to zwiększyć pole do przynajmniej trzech tysięcy, to wtedy organy wewnętrzne w człowieku pracują w miarę dobrze. Ale jest dużo czynników zewnętrznych, które powodują obniżenie tego pola, na przykład toksyny. Jest to jeden z najważniejszych czynników, który obniża promieniowanie i, i organizm się w ten sposób osłabia. Po prostu nie przepływa taka ilość energii, jaka jest przewidziana dla organizmu żywego. Nieważne, czy to jest człowiek, czy jakiś inny drobnoustrój, czy zwierzę. I bardzo ważnym jest właśnie podnoszenie tego promieniowania sztucznie często, do czego służy właśnie fotel Lakhowskiego. No i wykorzystać można wtedy zapera, bo to automatycznie też podnosi to pole. Czy Państwo są jakieś pytania odnośnie tego jeszcze krzesła czy zapera? Wiedzieć?
Profilaktycznie jak często używać y, tego krzesła?
Krzesło jest tak, yy, zgodnie z badaniami, yy, powinno się używać dla zdrowego organizmu, gdzie witalność jest rzędu pięć tysięcy do sześciu tysięcy jednostek Bovisa, no to jest średnia dla wszystkich przyjęta. Powinno się używać dziesięć minut przy polu siedmiu yy, no, mikrotesli. Tak jak jest na dwójce.
Na jedynce czy na dwójce?
Jedynka to jest taka, no, jakby oswoić organizm z promieniowaniem sztucznie wytworzonym. I wtedy efektem tego może być, że y, człowiek słabnie, jak ma niedoładowane to pole, ale y, znowu zbyt duże pole, takie no, pole Meissnera to trzeba nazwać, można uzyskać w piramidzie, powiedzmy, typu Cheopsa, gdzie tam dochodzi sto, do stu dziesięciu, stu dwudziestu tysięcy jednostek i nasz organizm nie jest dostosowany do tak wysokich napięć tego pola i większo-, niektórzy ludzie są po prostu wynoszeni, bo mdleją. Jedynym sposobem to jest opłukać się, powiedzmy, wodą i rozładować y, tą ilość tej, nadmiaru tej energii. Podobnie działają y, tak zwane kible Reicha, czyli akumulatory Reicha, które no, budowane są jako takie, jak to ja nazywam, kible, gdzie sztucznie przez kilka warstw y, blachy i, i, i organicznej substancji typu bawełna można to pole wzmocnić i ktoś, kto siedzi w środku, automatycznie, tak jak akumulator, będzie na siłę doładowywany tą energią z zewnątrz. Ono nie, za, nie wymaga zasilania, tak jak fotel, tylko po prostu korzysta z otoczenia, które, w którym ono stoi.
A jeżeli chodzi o wodę na przykład, to jakby, jakby to trzymać w butelce, powiedzmy półtora litra wody na przykład, jak to długo postawić?
Tak samo jest z wodą. Nie ma znaczenia, ile wody wlejesz, bo to promieniowanie, ono praktycznie nie ma żadnych przeszkód. Może to być litr, a może być sto litrów i ilość tej energii wytworzonej przez to urządzenie jakby podniesie tą, to promieniowanie tej wody o tyle, ile te, to urządzenie przepuści, na przykład siedem kilowoltów i to tak jak w kondensatorze. Ono jak się naładuje, czy akumulator, to ono więcej nie bierze energii, naładuje się i to jest wszystko. I, i nie włożysz na siłę niczego więcej. Także podobnie jest z człowiekiem. Tak naprawdę człowiek to jest kondensator, nic więcej. Bo składa się z wody i elektrolitów, nie? I, i, i korzysta z tej energii. E, co jeszcze by warto wiedzieć? Hmm.
Jakie częstotliwości są w fotelu czy w, w detoksyzatorze, już mówiłem, praktycznie jest ogromny zakres tych częstotliwości, powiedzmy od jednej, jednego herca do miliardów nawet. I, i to jest logiczne, że tak lecą te synchroniczne pola, bo to, jak Państwo wiedzą, falują sinusoidy i każda sinusoida jakby tworzy następną linię następnych sinusoid. I to jest ciąg, według, odbywa się to według ciągu Fibonacciego i praktycznie ten zakres tych częstotliwości jest nieograniczony, bo im wyższa trochę częstotliwość, powiedzmy nie jeden herc, a sto, to tych harmonicznych będzie coraz więcej. Powiedzmy już będzie ich sto czy sto, no jakoś tak powyżej stu. Ale jak, jeżeli to będzie częstotliwość powiedzmy tysiąc herców, to już tam są w bilionach dosłownie te częstotliwości. I tak powstaje właśnie między innymi yy, program, yy, bym nazwał to program życia, który określa każdą częstotliwość pierwiastka, komórki i tak dalej. One, yy, każda, dlatego zaper yy, czy inne urządzenia działają dlatego, że dopasowują się do danej konkretnej częstotliwości. Jeżeli komórka ma powiedzmy częstotliwość milion, to po iluś tam hercach to rozbudowanie już będzie w granicach miliona. Jeżeli jest jeszcze dalej na skali, to po prostu już będzie miliard, czy tam milion, milion pięćset i tak dalej. To jest całkiem prosty schemat. Nie wiem, mogę to rysować, ale nie wiem, czy kogoś to w ogóle interesuje, bo to no... Akurat mogę maznąć tak na krótko. Jeżeli to jest harmoniczna i tutaj jest powiedzmy zero herca czy jeden herc, to wahnięcie na trzysta sześćdziesiąt stopni odległość, bo to jest leci do góry i później na dół. To jest jeden herc, trzysta sześćdziesiąt stopni. Tu znacie sto osiemdziesiąt stopni. Tutaj będzie. I im dalej w, tam, w, no, w prawą jakbyśmy, to tu już będzie trzysta sześćdziesiąt, tu już będzie dodać sto osiemdziesiąt, czterysta, pięćset dwadzieścia i tak dalej. I od tego momentu idą następne harmoniczne. Nie wiem, czy Państwo rozumieją. Od stu osiemdziesięciu herców zaczynają się następne harmoniczne, tu następne i to taka wychodzi choinka dosłownie. Bez końca.
I, ale podstawą jest właśnie ten pierwszy odcinek. To jest podstawa do wszystkiego i on będzie tutaj trzysta pięćdziesiąt, trzysta, później osiemset i tak dalej, i tak dalej. I, i na tym się cały ten system ciągu Fibonacciego buduje. Co, co jeszcze Państwa interesuje? Bo to już mówię takie dość dokładnie, no, wgłębianie się w pewne rzeczy.
Czy ten fotel można wykorzystać do regeneracji organizmu po wpływie czynników szkodliwych? Mówię o osobie, której ja pracuję już dziesięć lat w przemyśle ciężkim i widzi, że organizm siada. Lub inne urządzenie, które może te toksyny ze mnie wyciągnąć.
Po, no.
Mówimy głównie o metalach ciężkich, przemysłowych.
To już powiem tak. Fotel to jest zjawisko, a usunięcie toksyn można na dwa sposoby uzyskać. To już mówiłem. Sprawdzonym y, y, składnikiem do usuwania toksyn jest chlorella i kolendra. One razem powiązane dają możliwość usunięcia z tkanek, bo w, y, w, wszystkie pierwiastki ciężkie y, odkłada organizm w tkankach. I tylko wtedy można to usunąć, jak powiążemy te dwa. Dlaczego tak jest? Kolendra wiąże pierwiastek, jakby, jakby to nazwać. Powiedzmy, my mamy cement, ale sam cement jest luzem, powiedzmy. Ale żeby go pozbyć się z organizmu, to musimy dać mu wodę, nastąpi reakcja chemiczna, która zrobi z tego bryłę i wtedy możemy ją wziąć w rękę, powiedzmy. A chlorella jest czymś, ziołem, który pozwala wydobyć to z tkanek. Nie wiem, czy Państwo rozumieją. No ale myślę, że to jest proste. Jedn, najpierw musi być czynnik zwiążący, czy żelujący, a dzięki drugiemu organizm może jego wydalić na zewnątrz. Inaczej to nie zadziała, po prostu muszą te dwa czynniki być połączone. No i, i, i drugim sposobem jest tylko, mówię, wykorzystanie zjawiska plazmy. Nie znam innych. Chyba że Państwo znają coś, czego ja nie wiem.
Takie mieszanki ziołowe gdzieś są do dostania? Gotowe?
Znaczy, zioła praktycznie wszędzie kupisz i, i, i wszystkie, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać. To jest największy problem, kto oferuje co, co najlepsze, za jaką cenę, bo czasami śmiać mi się chce, jak sprzedają powiedzmy koniczynę po siedemdziesiąt złotych, nie? No, idziesz na pole i masz to za darmo. No ale ktoś z tego biznes robi. No, no to nie to od ludzi zależy, od, od, od uczciwości ludzi, którzy no, sprzedają to czy tak dalej. No. No, rozumiem, tam dziesięć złotych można zarobić, no bo ktoś chce zarobić, ale zarabiać takie kwoty, że no, to dla mnie jest niezrozumiałe do końca. No.
A regeneracja,
Nie cenimy życia i to jest wszystko.
a regeneracja organizmu za pomocą tego krzesła.
Jak, chodzi ci, jak oczyścić?
Znaczy, jak, znaczy może inaczej. Praca jaką jestem dosyć dużo w zakładach ciężkich, jestem pod wpływem działania pola elektrostatycznego i magnetycznego i oparcia.
No.
Jak to krzesło może mi pomóc zregenerować zmęczony organizm?
Dostarcza ci energii, o której cały czas mówimy. To jest nic innego. Wszystko jest energią, wiesz o tym?
Z fizykiem.
No wszystko, co jest, nas otacza, jest energią. Tylko że trzeba wiedzieć, że na poziomie, no to tak już zaczęliśmy. No, a proszę, nie będę się bawił. Wszystko jest energią. Jeżeli zrozumiemy, że wszystko jest energią, która przechodzi w różne stany, to zrozumiemy budowę wszechświata i życia. Najpierw, yy, yy, jak to powiedzieć? Naj, naj, najmniejszymi cząsteczkami, powiedzmy, materii są, jest energia. Później energia zamienia się na drugim poziomie w światło i tu już wiesz, że się modlicie często do światła, ale tak naprawdę się jakby modlicie do drugiego poziomu, już nie do tego pierwszego, co jest wszystko światłem, często jest mówione, ale jest właśnie jeszcze coś nad tym światłem, co się nazywa dźwiękiem. Częstotliwość. Poniżej częstotliwości jest światło, później są stany gazowe, które nasze zmysły też nie odbierają, bo jak są, są stany gazowe rozcieńczone w powietrzu, to zmysły nie tego nie widzą, nasze nie, receptory nie odbierają. Później są stany cieczy, to już jest na tyle gę-, duża gęstość, że czujesz ciecz, możesz dotknąć i tak dalej, możesz ją też widzieć. I na końcu jest tego łańcucha materia gęsta, którą możesz dotknąć i po prostu ją czujesz. Możesz odbierać ją receptorami swoimi. I to jest cały ten jakby zamknięty, mm, zamknięta myśl. Te trzy, cztery elementy są jakby, tworzą ten jeden najważniejszy, tak zwaną materię. I to jest cała odpowiedź. A słowo ciałem się stało. Rozumiesz to powiedzenie? Jest tak proste. Słowo energia zamieniło się w materię. Czy są jakieś jeszcze takie pytania tego typu?
No. My odróżniamy, to znaczy niektórzy wchodzą na wyższe poziomy i czują energię, ale większość ludzi nie jest w stanie jej wyczuć dookoła siebie. Wyczuwa materię, ale nie, nie, a materia jest, no jakbyście tak no, wgłębili, takie badania w trzydziestych latach były, pod koniec trzydziestych lat, lat robione, gdzie no, profesor ten, który to prowadził, nawet policzył, jakie są gęstości czy zagęszczenia cząsteczek, tak zwanych wodorów, które tworzą poszczególne elementy tego całego schematu. Tam y, y, światło się mieści powiedzmy do osiemdziesięciu wodorów, tak się nazywa. Y, y, gazy, o ile pamiętam, do stu osiemdziesięciu czy stu dziewięćdziesięciu, y, a materia twarda, którą my wyczuwamy, to jest około pięćset, pięćset sześćdziesiąt, o ile pamiętam. I wtedy nasze organizmy, nasze, nasz system nerwowy jest to w stanie dotknąć, poczuć i tak dalej. To nie jest nowość taka, znowu, bo to już ma ze sto lat. Czy jeszcze jakieś pytania są odnośnie tego? A coś ciebie, bo widzę, bardzo wnikliwie podchodzisz do tego wszystkiego, pewnie masz jakiś problem zdrowotny, tak?
Tak jak wspominałem, dziesięć lat w przemyśle ciężkim dalej znam.
A to się zatruł pierwiastkami. Ale to nie jest powiedziane, że się zatrułeś.
Znaczy no, między innymi.
Ta, teoretycznie tak uważasz, nie? Bo wiadomo, przy przemyśle metalicznym, tym metalurgicznym, tu mamy często takich ludzi, uwalnia się właśnie dużo pierwiastków typu ołów, rtęć i tak dalej, szczególnie rtęć w tym przemyśle. No ale to ja ci mówię, nie mogę ci po powiedzieć patrząc na ciebie, bo nie mam takich możliwości, tylko po prostu musiałby się przeskanować i zobaczyć na skali, jak jesteś zatruty, czy jesteś, czy nie, bo tego też nie możesz powiedzieć, nie? Ale tego fizycznie to jest niemożliwe do zrobienia, tylko aparatura jest to w stanie znaleźć i, i dokładnie ci powiedzieć, w jakim stanie jest organizm.